Witam serdecznie, idziemy na spacer. <clears throat> Dzisiaj pójdziemy na szybki spacer. Słuchajcie, mianowicie skąd się wzięła moja barć. Tak? Barć jeszcze ze mną stoi. Do takiej mokrej barci widzę, że tam różne pytania się dzieją na Facebookach i w ogóle. Taką barć jak robimy, to jak mamy te połówki i je wybierzemy, to trzeba od razu skręcać, nie możemy tego zostawić. Musimy to skręcić na jak najwięcej wkrętów, nawet jak wylezie jakiś wkręt w środku, no to trudno. Łamiemy go, tak? No to od razu, tak? Bo jak potem te połówki się zeschną, to mamy wtedy problem, bo one tymi burtami się do środka nam zrobią. Więc idziemy zobaczyć, bo może mam pewną koncepcję, tak, ale no nie wiem. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, bo ja bym mógł zadzwonić do gminy i im to zaproponować. Może by mi pozwolili to zrobić, tak? Może by mi pozwolili to zrobić, to by był całkiem fajny numer. Ciekawe, czy zielone. Wziąłem ze sobą okulary, jak zwykle, nie? Zamulę. Zamulę i zabiorę ze sobą okulary. <laughs> Tak. Dzisiaj pogoda jest nawet, nawet. Nie pada, nic, śniegu zero. Jest taka zima w tym roku inna. Ja uważam, że dość trudna. Ten osyp pszczół, ja dzisiaj rano byłem na pasiece. Ten osyp pszczół, który się jeszcze gdzieś tam dzieje w ulach, ja uważam, że być może jest dlatego, że tam mam takie wiatry. I one cały czas, nie, się spracowują tym żarciem. Tam gdzieś powinny stać ule te w oddali, te zielone na oponach. Widzę, stoją, nie? Stoją. Stoją, no to dobrze, nie? Gorzej jakby leżały. No i tu widać, wydarzyły się wyłomy. <laughs> Wyłomy się wydarzyły. Dość, powiem wam, że konkretne, nie? Konkretne wyłomy. Widać, my nie byliśmy aż tacy, nie? Chamscy. Oddrożniliśmy drogę, tak? A tutaj i zobaczcie, ile jeszcze takiego drewna jakby opałowego, to jakby chciał wyżenić, to leży, nie? No a niech leży, tak? Bo to w parku. I tutaj co? Tu miałem odnogę z tego, tak? Ale mi zimno już. Patrzcie, jaka tutaj jest dziura. Dziura jest. W kasztaniakach to często przy drodze ja wiedziałem, gdzie pszczoły były. To w kasztanach pustych, starych, to kasztany bardzo, bardzo często. Nie?
Są puste w środku i były w nich pszczoły. To ja widziałem takie coś. I teraz bym mógł zrobić taki numer. Tu bym musiał wejść na drabinie, nie? Do góry. Ściąć tego bala tak ukosem. Może jednym ukosem, bo on jest teraz tam rozłamany, pusty w środku, będzie zasiąkał i tak dalej. Ukosem go ściąć. W tym momencie z tych tutaj, z tego bala pociąć takie ala deski na ukos. Tak ciąć, nie? I z tych desek zrobić bardzo ładny mu dach. A tutaj widać, że on się rozrasta na boki. Nowe ma. Więc z tego by urosło nowe drzewo. Tak. A tu gdzieś widać, nie? On aż taki jest, widać. Od tego gruchnięcia to aż tutaj się zrobiła w nim, nie? On taki wykrzywiony jest. To tu byśmy mogli wyciąć barć. Tak? Bym wyciął włas i byśmy zrobili barć w tym drzewie. I po prostu te pszczoły by tu żyły. Ja bym tu wpuścił jakiś taki dzikszy rój. Nie? I ja bym tak zrobił je, żebym je tu podkarmił i w ogóle nawet. Taką barć bym tutaj zrobił jakąś dziwną, po mojemu. Że nawet kwas bym im od góry włożył, bym zrobił tyle włazów na tej przestrzeni, w ogóle bym tam włożył snozy i tak dalej. No i te pszczoły by mogły tak żyć sobie tutaj w lesie. Tak, nie? Tak w lesie. No i by uratował to drzewo automatycznie. Tak, byśmy uratowali to drzewo, byśmy zrobili dach, że ono by teraz nie zaciekało i nie spróchniało. Może by urosło i by to wszystko u góry, co ja bym zrobił, to by się zagoiło, tak? Zagoiłoby się z czasem. I jakiś tam krzywulec by z tego urósł. Więc taka historia mi się, słuchajcie, nabrała, którą chciałem wam przekazać, <laughs> że właśnie z tego mamy barć, tak? I tu też by można było właśnie wykonać coś dobrego z tego jeszcze, bo te drzewo po prostu z latami teraz tylko i wyłącznie umrze. Tutaj teraz z tego, tak, z tego, to by tą końcówkę też mógł postawić jakoś, nie? I tu by była taka właśnie dziupla jakaś dla ptaszków i w ogóle, tak? Patrzcie, jak się rozłupało, nie? Jak gruchło. To na cacy. Całe drzewo, co było, to gruchło. <laughs> I teraz i widać jakie, nie? Pęknięcie ma takie.
No. To historię opowiem wam, że taka jest. Nie? Taka jest. Tutaj są drzewa pierdutne. Te buki, to wszystko. Tam też są takie buki. Pośrodku parowy, co są już spróchniałe, tylko stoi pień. I by można było w niej zrobić taką alabarć, żeby tylko przełyżyły. A później takim zrobić wylotki, że to, co by wyszedł rój, to by zawisł nam na kracie. Nie? Rulony im pozakładać w pewnym okresie i byśmy mieli zawsze, nie? Te roje z tych barci jakieś tam do wykorzystania, tak? Możemy te roje zsypywać, dzielić różne rzeczy, zawsze byśmy mieli tą część pszczół, które mamy. Tylko byśmy musieli, a właśnie to, co tutaj się stało teraz, to bardzo to pasuje, bo to nie jest daleko od drogi, zawsze by mógł tutaj podjechać, coś im dodać na przykład, nie? W sierpniu by można było im tutaj zapodać jakiś słoik czy coś, żeby miały dodatkowo trochę lepiej, tak? Nawet ja bym zrobił takie coś, że to by było 3 włazowe i w tym momencie by można było od góry dać nawet kwasek czy coś tym pszczołom, żeby trochę je, nie? Z tej warozy obczyścić. Tam pszczoły stoją z daleka. Na wzgórku u góry widać takie jakby cegły. No to znak, że pszczoły stoją. <laughs> No i to było chyba to wszystko z tej całej historii dzisiejszej. Ja zabieram się dalej w pracowni za robotę. Tam widać w oddali ten różowy budynek, to jest pałac poniemiecki. W tej chwili jest przerobiony na właśnie miejsce, gdzie możemy się uleczyć po jakichś złamaniach i tak dalej, i tak dalej, reumatyzmy. Tak, możemy sobie przyjechać i się poleczyć. Tu jest stawek, bardzo fajny, ładny, nie? Kiedyś to tak mieli porobione. Tam mamy boisko, ale to tak mało teraz uczęszczane. Tak, a tam właściwie to widzimy, że już ta leszczyna tak puszcza, nie? W tym parku. Trochę cieplej w tym parku. Tak, u nas jest tak jakby od tej Wisły, to prawda jest taka, że jak odjadę jeszcze od tej skarpy z 15 kilometrów, to już jest zupełnie inaczej, a jeszcze na tej górze od tej skarpy czuć te motywy, te Wisły. Nie? Patrzcie, co tu się stało. Coś niesamowitego. Dobrze, słuchajcie, idę dalej do mojej super pracowni.
Tak, ale tam, żeby zrobić z tego barci, żeby to drewno trochę, to drzewo trochę uchronić od końcowego swojego zniszczenia się przez lata, bo teraz ono zacznie chorować i w ogóle, to byśmy z tego zrobili jeszcze barciochę, nie? I może by urosło wtedy dalej, bo bym mu zrobił dach. Więc no, tak, historia jakaś jest. Jak będę miał dzień tej wizji, to zadzwonię do gminy, się spytam, czy mogę to uczynić. Jeśli oni mi powiedzą, że tak, to ja zrobię z tego, nie? Coś, ale to muszę mieć kolejny dzień jakiejś zajawki, to tylko taka teoria, że można by było takie coś zrobić, tak? Ale to by miało dla nas jakąś dobrą stronę, jeśli chodzi o właśnie te całe pszczelarstwo, że zawsze byśmy mieli tam pszczoły z jakąś genetyką i to życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia, miłej pracy i powodzenia.